Cześć. Ten film to komentarz do postu ostatniego, pod którym zostawialiście odpowiedzi. Postem było to zdjęcie, gdzie proponowałam mojej córce wyjście na dwór. Waszym zadaniem było napisać, co w tym zdjęciu jest nie tak, co tutaj nie pasuje. No i potem miałam nagrać właśnie filmik z wyjaśnieniem. Oto ten film. <laughs> Część z Was w komentarzach napisała, że to jest zbyt proste pytanie, że tam musi być drugie dno. Tak, było w tym poście drugie dno. I teraz chcę Wam o tym dnie opowiedzieć. Zanim wyjaśnię tak naprawdę, że mieliście rację, to chcę Wam opowiedzieć, dlaczego to w ogóle umieściłam. Przez ten post chcę Wam pokazać, jak działamy my jako ludzie, my jako rodzice. Jest takie powiedzenie, które gdzieś krąży w internetach, że jeżeli masz problem z wychowaniem swojego dziecka, wyobraź sobie, że to nie jest twoje. Jak wychować cudze, wie każdy. Teraz takie znaczące milczenie, żebyście to przerobili. Ale właśnie tym postem to udowodniłam, że bardzo chętnie uczestniczymy w czymś takim, gdzie możemy powiedzieć komuś błędy, bo my je po prostu widzimy. I tu nie chodzi o to, że was teraz oceniam, czy tak dalej, czy oskarżam o wścibskość. To nie o to chodzi, bo ja o to poprosiłam w tym poście. Tylko pokazuje to tendencję do tego, że patrząc na pewną sytuację z boku, jest nam łatwiej zobaczyć, o co tam chodzi, co jest nie tak lub co jest właśnie okej. I to ma działać w dwie strony. Z jednej strony chcę Wam pokazać to, że czasem, jeżeli naprawdę już mamy dosyć tego, co się dzieje, to stańmy obok i pomyślmy sobie, jakbyśmy zobaczyli taką sytuację u kogoś, to co byśmy powiedzieli, co byśmy napisali, co robimy nie tak. Bo też jest drugie powiedzenie, że jak mówisz coś do dziecka 100 razy, a ono nadal ciebie nie słucha, to które z was wolniej się uczy? To często my się wolniej uczymy, bo nie widzimy swoich błędów. Nie widzimy tego, co robimy nie tak. Powielamy to wszystko przez pęd, przez nieświadomość, przez brak czasu, przez brak pomysłu i po prostu nasza frustracja i jakieś niepowodzenia się kumulują. No i nasze rodzicielstwo staje się po prostu trudne, nieprzyjemne, a to nie tak ma być. Musimy znaleźć na siebie i na swoje dziecko po prostu sposób. To jest pierwsze, co Wam chcę przekazać, że warto w momentach kryzysu spojrzeć na tę sytuację z boku. Gdybym takie coś widziała u kogoś obcego, co bym pomyślała? Ja tak robię często i uwierzcie mi, że taka zmiana perspektywy daje dużo, ponieważ po prostu jesteśmy w stanie zobaczyć więcej, wyciągnąć wnioski i to naprawić. Druga opcja jest taka, którą chciałam Wam przekazać tym postem, to taka, że bardzo szybko oceniamy niestety innych. Mimo tego, że ja w tym poście poprosiłam o to, żebyście napisali, co tam jest nie tak, ale w każdym poście praktycznie piszę jakieś zapytanie, prośbę i nie każdy post spotyka się z takim odezwem. Ten post skomentowało 92 osoby i ten post wywołał 157 wizyt w profilu i to są statystyki, których nie mam pod innymi postami podobnego typu, gdzie też zadaję na końcu pytanie i chcę od Was jakiejś interakcji. Więc tutaj też pokazuję, że my po prostu to lubimy. Lubimy wytykać niestety błędy. I zanim kogokolwiek ocenimy, tu nie było oceny oczywiście, bo ja Was o to prosiłam, jeszcze raz powtarzam, ale jeżeli mówię o innych sytuacjach, jeżeli jeszcze raz kiedyś kogoś spróbujemy ocenić, to spójrzmy, czy my czasem tak też nie robimy. Dlatego, że tak jak mówiłam, 92 osoby skomentowały ten post i wszyscy praktycznie mieli reakcję, jeżeli chodzi o to, co tam jest nie tak, ale jednocześnie jestem pewna, że część z tych osób, myślę, że nawet wszyscy, tylko że wiecie, ubieranie dziecka to jest sytuacja, która się dzieje kilka razy dziennie, codziennie i nie ma po prostu opcji, żeby było inaczej. Dlatego te błędy każdy z nas pewnie kiedyś popełniał lub popełnia. Macie super sposoby, że dajecie wybór, to jest ekstra, ale po prostu wiecie, często jest tak, że robimy coś w pośpiechu i niestety te błędy powielamy. Dlatego mając świadomość, że coś możemy robić inaczej, łatwiej jest to zmienić. Więc mimo tego, że tyle osób wiedziało, o co tam chodzi, to zapewne też te błędy popełniacie, bo nie da się wszystkiego robić na 100%, ale ich świadomość daje właśnie dużo. No i teraz o tej świadomości. Co tam w tym zdjęciu, tej sytuacji było nie tak? Zwracaliście uwagę na rzeczy, które można podzielić na trzy tak jakby kategorie. Kategoria dotycząca mnie jako osoby. Tutaj chodziło o moją złą postawę, o moją złą mimikę, o to, że źle trzymałam ubrania i to zaraz rozwinę. Druga kategoria to były rzeczy, które dotyczyły mojej córki, czyli to, że była zajęta zabawą, to, że patrzyła w telewizor, to, że nie patrzyła na mnie, czyli wszystkie rzeczy, które dotyczyły niej, to też zaraz opowiem. I trzecia kwestia to była organizacja przestrzeni, czyli moja ulubiona, czyli co się zadziało nie tak w przestrzeni, że ten komunikat nie miał szansy dotrzeć do niej tak, jakbyśmy chcieli. No i teraz mam jeszcze 4 minuty, więc wyjaśnię, o co chodzi, jeśli chodzi o mnie, o moją postać. Tak, macie rację. Przede wszystkim, kiedy mówimy do dziecka, nie mówimy z poziomu swojego, bo ten dystans, który budujemy i brak kontaktu wzrokowego, który nie ma szansy się odbyć, powoduje, że ten komunikat po prostu trafia w eter, a nie do dziecka. Zanim cokolwiek powiemy do dziecka, łapmy kontakt wzrokowy. Pierwsze. Czyli chociażby unośmy bródkę, czy odwróćmy główkę, czy po prostu podejdźmy w takiej pozycji, do której chcemy dotrzeć do dziecka. Nie wyrobię się w 10 minut, więc ten filmik będzie na YouTubie. <laughs> Jeżeli mamy dziecko, które leży i leży na brzuszku, to po prostu się połóżmy także naprzeciwko niego, jeżeli chcemy cokolwiek powiedzieć, pogadać, porozmawiać lub się pobawić. To jest bardzo ważne. Bez kontaktu wzrokowego nie ma komunikatu, nie ma sprawnej interakcji. Dlatego po pierwsze musimy być na tym samym poziomie dziecka, żeby do niego dotrzeć. Druga sprawa, zwracaliście uwagę na to, że moja mina była niezachęcająca do wyjścia na dwór. Tak, to racja. W ciągu dnia mamy bardzo dużo emocji i różne emocje. No i nasze miny lub nasze twarze wyglądają bardzo różnie. Mimo tego, że czasem uśmiechamy się, a nie jest to szczery uśmiech, dziecko też to rozpozna, że to nie jest szczery uśmiech. Ale do czego dążę? Do tego, że my często nie wiemy, jak nasz wyraz twarzy wygląda, jakie my robimy miny, jak w ogóle wyglądamy. Pamiętacie taki, może kojarzycie taki moment, kiedy oglądacie swoje zdjęcia, jesteście gdzieś osobą drugoplanową na tym zdjęciu, bądź właśnie nagranie z kamery, jesteście osobą drugoplanową, która coś robi i uchwyca Was w pewnych momentach. I się dziwicie, Boże, ja robię takie miny, o Jezus, jak ja wyglądam. I właśnie my nie jesteśmy świadomi naszej mimiki, tego jak wyglądamy, gdy się złościmy, co nam się spina, gdzie nam się pojawia zmarszczka. Nie jesteśmy do końca świadomi, jak wyglądamy, kiedy się naprawdę cieszymy, a kiedy udajemy.
Że się cieszymy. Więc zachęcam Was do tego, żeby czasem przed lusterkiem się pobawić. Albo w momencie, kiedy macie konkretny humor, przechodząc koło lustra spojrzeć się, jak ja wyglądam. Bo to dużo daje do myślenia. Już nie chodzi nawet o interakcję rodzic-dziecko, a po prostu działanie w społeczeństwie i tą interakcję naszą po prostu w społeczeństwie właśnie. Więc mimika jest ważna i żeby zachęcić dziecko do wyjścia na dwór, to warto być chociaż trochę uśmiechniętym. Ogólnie uśmiech przy dziecku naprawdę daje dużo niż cały czas bycie na wysokich emocjach i to w takim, wiecie, zdenerwowaniu, żeby nie powiedzieć innego słowa. Moja postawa, moja mimika to, że źle trzymam ubrania. Tutaj można byłoby mówić tysiące pomysłów i tysiące rzeczy. Po prostu musicie sobie wyrobić swój sposób, który działa z waszym dzieckiem. Albo dajemy do wyboru dwie oczywiście kurteczki, które są przez nas zaakceptowane. Dziecko wybiera, czuje się, że jest sprawcze, że może mieć wybór, wtedy chętniej rzeczywiście ubiera. Możecie zastosować sposób ubierania, który pokazałam tutaj na Instagramie. Dziecko leżącą kurtkę ubiera też samodzielnie. Możecie zaprezentować dziecku kurtkę, jak ona wygląda, lub rozłożyć ją na podłodze, żeby mogło wybrać, by była widoczna cała. I tak dalej, i tak dalej. Wasz pomysł, wasz patent na to musicie sobie opracować sami. Inspiracji jest bardzo dużo, ale ma być to spójne z waszym trybem życia. Bo jeżeli jesteście w ciągłym biegu i wiecie, że się nie zatrzymacie, to też nie macie czasu na to, żeby dziecko wybierało milion razy. Więc ten wybór przenosicie do innej sfery życia, na przykład podczas posiłków, a w kurtkę zakładacie jedną, no wiecie, trzeba po prostu dostosować to do swojej sytuacji. Ale macie rację, ten wybór i ograniczenie z dwóch, rozłożenie tej kurtki, prezentacja też ma wpływ na decyzję dziecka, na jej tempo. To tyle chyba o mnie, tych rzeczy. Kolejna sprawa dotyczyła mojej córki. Czyli to, że była zajęta zabawą, była w innej aktywności, więc mnie nie słyszała i patrzyła w telewizor. Też mieliście wszyscy rację, ale o co chodzi i co z tym robić? To, że dziecko jest zajęte zabawą, dziecko ma uwagę mimowolną, czyli skupia je to w tym momencie, co jest dla niego bardziej znaczące. Jeżeli rzeczywiście ta zabawa gdzieś jest pochłonięta zabawą, to Na inny obszar niż to, gdzie dziecko teraz to robi, gdzie działa. Dlatego, że uwaga dowolna to jest już wyższy level, czyli dziecko nie zwraca uwagi tam, gdzie chce, tylko tam, gdzie te bodźce są bardziej znaczące, bądź bardziej to go przykuwa tą uwagę. No i żeby rzeczywiście ten komunikat był realny do spełnienia, no to warto dać dziecku dokończyć zabawę, bądź wcześniej poinformować, że ta zabawa będzie miała koniec za chwilę, bo będziemy się ubierać. No i oczywiście nie stosujemy takich stwierdzeń jak za chwilę, zaraz, za 5 minut, bo dla dziecka to jest czarna magia, ono tego zupełnie nie rozumie. Dlatego gadżetem, o którym też nagrałam oddzielny filmik na YouTubie, do którego Was zapraszam, to jest minutnik kuchenny. On bardzo często pomaga, pokazuje dzieciom upływający czas, pozwala go usłyszeć, no a nam pozwala się odwołać w momencie, kiedy rzeczywiście ten czas się już skończy. Czyli nastawiamy budzik, mówiąc za 5 minut będzie koniec zabawy, ubieramy kurtkę. Jak zadzwoni, przyjdę z kurtką. I zostawiamy budzik poza zasięgiem dziecka. Oczywiście mówiąc to, też mamy kontakt wzrokowy z dzieckiem, że ono zrozumiało. No i trudno, kiedy dzwoni budzik, to rzeczywiście ta zabawa jest stop. Słyszałeś, słyszałaś? Budzik już zadzwonił. Idziemy na dwór, koniec zabawy, sprzątamy. Czy to, co tam macie w planach. To jest łatwiejsze, to nie znaczy, że się nie spotka z oporem dziecka, ale jest łatwiej mu zrozumieć. Możemy się odwołać. Słyszałeś? Dzwonił, to już koniec. Bo jeżeli mu powiemy zaraz i potem powiemy, że to już to zaraz było, no to nie mamy się do czego odwołać. Tutaj jest często łatwiej. No i dziecko słyszy upływający czas i my też go kontrolujemy i to 5 minut to jest 5 minut, a nie nasze wydłużone 10.
I ostatni obszar, do którego chcę nawiązać, to jest organizacja przestrzeni. Czyli okazuje się, że często nasza przestrzeń jest bardzo niekorzystna do wysyłania komunikatów i tej uwagi mimowolnej, która może pochłonić właśnie skupienie dziecka, tych bodźców, które właśnie mogą pochłonić uwagę dziecka, jest bardzo dużo, a one są totalnie zbędne. Wydaje nam się, że grający telewizor w tle to nie jest nic znaczącego, bo on jest cały dzień i w ogóle dziecko nie zwraca na niego uwagi. To Wy nie zwracacie uwagi, bo istnieje coś takiego jak habituacja, czyli Wasz układ nerwowy przyzwyczaja się do tego bodźca na tyle, że nie odbiera go jako znaczący. U dziecka ten proces następuje o wiele, wiele wolniej. I to, że dziecko nie patrzy w stronę telewizora, bądź wydaje nam się, że w ogóle go nie ogląda, to i tak on wpływa na układ nerwowy dziecka. Dziecko odbiera te dźwięki, odbiera migające światła, jego oczy Po prelekcji Magdaleny Komsty też wiem, że nawet dziecko z zamkniętymi oczami te migające światła odbiera, mózg je rejestruje. To też jest dość znaczące. Więc a propos oglądania telewizji przy śpiącym dziecku. Dlatego musimy mieć z tyłu głowy, że nasze dziecko odbiera to inaczej. Nawet jeżeli tam nic nie gra, nic nie leci, nic nie ma obrazu, tylko tak jak tam był biała, biała plama, to to już jest coś, co łowi uwagę dziecka i układ nerwowy na tyle skupia, że nie jest w stanie skupić się na mówiących ustach, a co dopiero na treści komunikatu. Dlatego uważajcie bardzo z telewizorem w tle i z radiem w tle, które powinno być do obserwacji. Jeżeli na przykład wiecie, że dziecko za chwilę będzie spało, to wcześniej 2-3 godziny wyłączamy to radio, żeby ono gdzieś dodatkowo nie bodźcowało. Bądź jeżeli wiemy, że za chwilę będziemy rozmawiać z dzieckiem lub bądź właśnie wychodzić na dwór, chcąc dziecko ubrać, to wyłączamy to, co możemy. To, co może nam przeszkodzić, to niech tego nie będzie. To nie musi nam przeszkadzać. Wasze dziecko rzeczywiście może super się komunikować nawet z radiem w tle. Może tak być. Ale też może tak być, że w tym momencie on nie przeszkadza to, ale nadmiar tych bodźców, których ono było, czyli wasza prośba, ubieranie się, gorąc, szamotanina, pośpiech, radio, telewizor grający, biegający pies i coś takiego, spowoduje, że ta ekscelacja tych emocji gdzieś nastąpi. I to może być zaraz przy windzie, przy wyjściu i tak dalej. No i wtedy mówimy o niegrzeczne dziecko, czego się buntujesz, a ten bunt może wynikać właśnie z tego. Więc jeżeli coś możemy zminimalizować i możemy na to wpłynąć, to to po prostu robimy. Kolejna sprawa to jest kwestia zabawek, które są gdzieś na wierzchu i uwagę dziecka odwracają. Terapeutycznie i wiecie, tak cudownie idealizując, to powinno być tak, że ogólnie zabawki podczas takich innych aktywności, które gdzieś mają skupić uwagę dziecka, nie powinny być widoczne. Więc powinny być za szafą, która jest biała, za drzwiami, które są białe w szafie i wyjmujemy tylko te, które są nam potrzebne lub te, które chcemy, żeby dziecko między którymi wybierało i tak dalej. W przypadku pokoju dla dziecka powinny być duże przestrzenne półki, gdzie na każdej półce znajduje się po jednej rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś potrafi zadbać o taką przestrzeń i tak ją zorganizować, to gratuluję i fajnie, że to robicie, bo tak jest dobrze. Ale umówmy się, no życie trochę jest inne i wygląda to zupełnie inaczej. Dlatego zadbajcie chociaż o dostosowanie przestrzeni podczas takich komunikatów, czyli żeby dziecko nie stało na przykład naprzeciwko takich regałów z zabawkami. Bo wy możecie sobie mówić różne super rzeczy, ale jak dziecko zobaczy, że tam ten słonik leży krzywo i w ogóle, a tam z tyłu to leży ta karta, której szukało 10 dni temu, w przypadku starszych dzieci, no to tak jakby to, co mówicie, nie ma najmniejszego znaczenia.
Jeżeli chodzi o ubieranie i inne rzeczy, mówiliście też, że ten pokój nie jest dobrym miejscem na ubieranie się. Tak, nie jest dobrym miejscem na ubieranie się. Powinno to być miejsce, które do tego służy, bądź daje nam możliwość od razu wyjścia, czyli chociażby przedpokój. Ale co może dać coś takiego, podejście w pokoju do dziecka z takimi rzeczami? W przypadku małych dzieci samo powiedzenie, że idziemy na dwór, może być za mało. Dziecko kojarzy schemat działania z też przedmiotami codziennego użytku i z przedmiotami, które mu są bliskie. Więc jeżeli powiemy dziecku, że idziemy na dwór i połączymy to z prezentacją kurteczki, czapeczki, którą ma zawsze i która kojarzy się z wyjściem na dwór, to ten komunikat może być bardziej jasny. Więc samo ubieranie może niekoniecznie w pokoju, który jest daleko od drzwi wyjściowych, ale przekazanie komunikatu z prezentacją tych rzeczy, to jest jak najbardziej tak. Więc prezentujemy, komunikujemy, patrząc na dziecko, że idziemy na dwór i podążamy z nim do przedpokoju, żeby się ubrać. Wszystko to, co pisaliście, to jest prawda. Mam nadzieję, że uda Wam się zastosować to w życiu bardzo często, tak żeby każdy komunikat gdzieś miał szansę być spełniony. Pamiętajcie, że te komunikaty, polecenia, prośby padają w dwie strony. I to nie tylko Wy macie kazać coś, prosić o coś dziecko, ale ono często też Was o coś prosi i bądźcie też otwarci na to. Tak, zostawiam znaczącą pauzę, bo ja sama jako mama łapię się na słowie, które powtarzam notorycznie, jest to słowo zaraz. Kiedy moja córka coś do mnie mówi. No, pracuję nad tym, więc to gdzieś jest w procesie. I namawiam Was do tego, żebyście też spojrzeli na siebie, jak to jest u Was. No i tak podsumowując pół żartem, pół serio, ten post rzeczywiście miał drugie dno, bo chcę Wam pokazać, że łatwiej jest nam widzieć błędy u kogoś innego, bądź patrząc z perspektywy właśnie obserwatora takiego, a naszych błędów, to co my robimy nie tak, jest o wiele trudniej gdzieś zobaczyć. Więc życzę Wam tego, żeby być autorefleksyjnym rodzicem, żeby być świadomym rodzicem i nie mieć frustracji, że popełniamy błędy, nie mieć frustracji, że teraz komuś coś wytknęłam, tylko mieć takie pomyślenie, o kurczę, rzeczywiście tak robię, spróbuję to zmienić. Spróbuję na 10 razy te 2 razy zrobić dobrze. I kolejnym razem też zrobić dobrze. Chcę Wam też jeszcze powiedzieć, że istnieje coś takiego jak wideotrening komunikacji, z którego mam przyjemność mieć kurs. I w skrócie polega na tym, że nagrywa się relacje społeczne dziecko między rodzicami, nagrywa się je i potem terapeuta, oglądając ten film, komentuje go rodzicom. Tylko jest jeden warunek. On komentuje ten film, mówiąc tylko pozytywne rzeczy, czyli modeluje pozytywne zachowania. Czyli jeżeli jest To często się stosowało w rodzinach, które miały dzieci adoptowane bądź pracowały nad wytworzeniem tej relacji w przypadku na przykład dzieci z niepełnosprawnością i ich rodziców. I to działa w ten sposób, że jeżeli zwracamy tylko uwagę na te dobre rzeczy, czyli zatrzymujemy stop klatkę w momencie, kiedy ten kontakt wzrokowy był, przez te dwie nawet sekundy, przez tą jedną sekundę, to wtedy mówimy, zobaczcie, tutaj mieliście super kontakt wzrokowy. I w takim momencie rodzic, wiecie, buduje się, wow, to kontakt wzrokowy, kontakt wzrokowy, dobra, to będę to powtarzał częściej. To działa lepiej niż powiedzenie, o, nie patrzycie w ogóle na siebie, nie patrzycie. Więc tu mamy już, wiecie, negujemy kogoś, zwracamy mu uwagę, w tej osobie rośnie frustracja. Ono może to wziąć, może wywnioskować sobie, okej, to w takim razie muszę częściej patrzeć. Ale wcale nie musi, bo kiedy będzie w tych właśnie wysokich, trudnych emocjach, to ta autoanaliza może nie odbyć się w ten sposób. Ale jeżeli powiemy coś właśnie konkretnie i zaznaczymy tą dobrą rzecz, to szansa, że to zostanie powtórzone, jest o wiele większa. Dlatego pozytywnie, pozytywnie, jeszcze raz pozytywnie patrzmy na siebie, patrzmy na innych i komunikujmy się skutecznie, nawet z naszymi dziećmi. I pamiętajcie, że jak mówimy coś do partnera, męża, to też kontakt wzrokowy. Do usłyszenia w kolejnym filmiku.